Bracia i siostry, dziś w tych czytaniach niedzielnych, które już zwiastują nam jutrzejszy dzień, a jak wiemy, jest to Niedziela Miłosierdzia, mogliśmy zobaczyć, że to miłosierdzie dotyka człowieka w jego takich najdramatyczniejszych etapach istnienia i wypełnia pokojem. Ja dziś, czytając te teksty i modląc się do Pana Boga, żeby mi pokazał to, co chce nam wszystkim tutaj objawić, zobaczyłem, że we wszystkich trzech czytaniach pojawia się motyw lęku, obawy. I tak w pierwszym czytaniu, tam gdzie uczniowie gromadzili się z Piotrem w krużgankach Salomona, byli również i tacy ludzie, którzy nie mieli odwagi zbliżyć się do pierwszych chrześcijan. Nie mieć odwagi to oczywiście żyć w jakimś lęku. W drugim czytaniu słyszeliśmy, jak Jan, będąc zesłany ze swoją wiarę na wyspę Patmos, doznaje takiego umocnienia przez Jezusa, ale pierwsze słowa, jakie słyszę w tej wizji, widząc swojego mistrza, to były: przestań się lękać. I to było pierwsze przesłanie, które go umocniło. I wreszcie obecność uczniów w wieczerniku za zamkniętymi drzwiami zgromadzonych była przesiąknięta obawą, lękiem. I kiedy zastanawiamy się nad własnym życiem, nad moim, twoim istnieniem, to lęk jest czymś, co nieustannie nam towarzyszy jak cień. Obawa, lęk, strach. Nie lubimy tego uczucia, tego stanu i staramy się uśmierzyć ten lęk czymkolwiek czy kimkolwiek, ale on ciągle idzie za nami. I tak jak powiedziałem w pierwszym czytaniu, usłyszeliśmy, że wierzący trwali, trzymali się razem w krużgankach Salomona, a z obcych nikt się nie odważył przyłączyć się do nich. Oczywiście siłą tej jedności było doświadczanie miłości Boga, takiej namacalnej miłości Boga, która niwelowała ich lęk. Tam, gdzie jest miłość, tam nie ma lęku.
Byli tak przesyceni tą obecnością Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, że jak usłyszeliśmy, nawet cień Piotra, cień przechodzącego Piotra uzdrawiał ludzi. Także ludzie wystawiali chorych na ulicę, bo Piotr idąc swoim cieniem nawet uzdrawiał. Na kogo padł cień, ten był uzdrowiony. I to jest warte uwagi naszej, ponieważ cóż to znaczy, że cień Piotra mógł uzdrawiać? Stać w czyimś cieniu, to znaczy stać w jakiejś skromności, w jakiejś pokorze. Nie skupiać uwagi na sobie, nie szukać jakichś Jupiterów uwagi dla własnej osoby. Cień Piotra to po prostu pokora. Bez roszczeń do dumy, bez zarozumiałych żądań, bez sztywnych czy jakichś skrajnych przekonań, które są w stanie naszym życiem rządzić pod pozorami nawet pewnego religijnego napięcia. Ale w gruncie rzeczy są podszeptem złego ducha, którego charakteryzuje pycha, zarozumiałość, niezgoda na to, żeby być w cieniu Piotra, żeby być w cieniu miłości Bożej. Jak wiemy, jedną z przyczyn ludzkiego lęku, takiego fundamentalnego lęku, jest właśnie pycha. Pycha, która żąda, aby być idealnym, żeby być nieomylnym, żeby być doskonałym, bezbłędnym. Wielu ludzi żyje w przymusie doznawania nieustannych sukcesów, nieustannego doskonalenia swojego ciała, sprawności intelektualnej czy duchowej, nawet integracji psychicznej. Narzucają sobie ideały, które są nie do zrealizowania, są zbyt ambitne, są zbyt twarde, zbyt ekstremalne. Są po prostu wyrazem dumy, a nie dążenia do doskonałości. Jak wielu ludzi chce być świetnymi, mądrymi. Muszę być świetny, muszę być mądry, muszę być najlepszy, muszę przerastać innych, muszę być zawsze zadowolony, nie wolno mi się smucić, muszę ciągle być w jakimś stanie przyjemności, muszę być zawsze piękny, muszę być zawsze sprawny i tak dalej. I to muszę sprawia, że człowiek żyje w pewnym lęku, że może mu się to nie uda, albo że inaczej wyjdzie niż on się zmusza sam siebie samego do pewnych postaw. Z tekstu dowiadujemy się, że nikt z obcych nie miał odwagi przyłączyć się do tej grupy Piotra, gdzie ten cień Piotra nawet uzdrawiał.
Bo zobaczcie, bracia i siostry, że trzeba mieć odwagę, by żyć w cieniu Piotra, ale w ogóle żyć w cieniu. Żeby żyć w pewnej pokorze i przyjąć to, że się nie zawsze jest świetnym. I mieć odwagę nie tylko się pochwalić, ale też przyznać do błędu. Takim sprawdzianem jest na pewno konfesjonał dla ludzkiej pokory. To jest trudno uklęknąć i pochylić głowę i powiedzieć prawdę, która nie jest świetna. By żyć w cieniu, to też zgodzić się na to, że się nie jest najlepszym, że ktoś w czymś innym jest lepszy albo mnie w czymś przerasta i zgodzić się na swoją słabszą kondycję, czy to intelektualną, czy moralną, czy duchową, czy jakąkolwiek inną. Że nie chodzi o to, by być zawsze zadowolonym i żeby zawsze być uszczęśliwionym i przeżywać jakieś przyjemności, ale również przyjąć to, co przykre w życiu i to, co nie jest miłe. Cień Piotra. Tak myślę, że jest to na pewno jakieś postawienie się w pokorze i zgodzie na siebie, pozbawienie się idealnych czy zarozumiałych roszczeń, jakie człowiek sobie sam narzuca, nawet pod pozorami jakiegoś religijnego przymusu, ale to nie jest miłe Bogu. Kiedy człowiek chce być zbyt idealny, nieomylny, triumfujący, pragnie zawsze i zmusza się do tego nieustannie, by okazywać się innym i sobie samemu jako piękny, inteligentny, miły, zadowolony, radosny, bezbłędny, zdrowy, perfekcyjny wręcz, towarzyszy mu cień, ale innego typu cień, wewnętrzny cień, cień lęku. Że oto to wszystko, co demonstruje, do czego się przymusza i zmusza, może się okazać maską albo napompowaniem pewnego typu, które w końcu pęknie. Lęk zmusza go wtedy do kłamstw, do skrytości, mataczenia, unikania takiej sytuacji, w której objawiłoby się, że wcale nie jest taki, jakim chciałby być i do czego się zmusza. Ktoś taki będzie się panicznie bał środowisk, gdzie cnotą jest pokora, przyznanie się do błędu, życie w cieniu, skromność, zgoda na to, że się nie jest idealnym. Uczciwość prawdy raczej niż arogancja przypisywania sobie nieprawdziwych sprawności czy cnót. Zgoda na grzeszność, co nie oznacza zgodę na grzech, a nie nieustanne zaprzeczanie temu, że się posiada jakikolwiek grzech. Może się tak zdarzyć bowiem, że ktoś przyklęka do spowiedzi i nie widzi swojego grzechu, nie wie, z czego się wyspowiadać. To może być efektem długotrwałego wypierania się życia w prawdzie. I on może naprawdę doznawać autentycznego <laughs> poznania, że on nie ma z czego się spowiadać, nie ma grzechu.
A przecież każdy z nas popełnia przynajmniej 7 grzechów głównych. Więcej się za bardzo nie da. I tu widzę, że Bóg daje nam taki pokój w tym słowie, bo mówi, nie bój się żyć w cieniu. Nie bój się zobaczyć swój cień. Nie bój się też żyć w cieniu Kościoła, w cieniu modlitwy, w cieniu konfesjonału. To cię uzdrawia. W tym tekście jest takie tchnienie pokoju, które nam mówi, nie musisz się napinać, przymuszać, żeby być lepszym niż jesteś. Wystarczy, że jesteś prawdziwy, kiedy wyznajesz swoje błędy. I to cię uzdrawia. To jest bardzo uzdrawiające lekarstwo dla naszego rozedrganego serca, które niekiedy oskarża nas, że my jesteśmy lepsi. Nie trzeba być lepszym. Wystarczy być prawdziwym. W drugim czytaniu widzieliśmy uzdrowienie Ducha Świętego, które kładzie się w innej dziedzinie. Oto Jan siedzi na tej wyspie Patmos. Jak sam mówi, w ucisku przeżywa ten czas, bo jest oskarżany, poniżany, lekceważony. Jest wygnańcem, skazańcem z powodu swoich przekonań. Jan był na wyspie Patmos na zesłaniu jako wygnaniec prześladowany z powodu swej wierności do Jezusa. I on mówi o sobie, że jest współuczestnikiem w ucisku, ale też w królestwie. I zapewne przeżywał chwilę niesprawiedliwego poniżania jego godności, uwięzienia, jakichś krzywdzących oskarżeń, kłamliwych osądów. Jego godność ludzka czy chrześcijańska była poniżona. I tego też się boimy w życiu. Zobaczcie, bracia i siostry, że boimy się, że ktoś niesprawiedliwie nas potraktuje, że fałszywie nas oskarży, że przeżyjemy z jakiegoś powodu, z powodu jakiejś osoby poniżenie. To budzi też w człowieku lęk. Nie tylko ten lęk z pierwszego czytania, lęk o to, żeby się okazać jak najlepszym, ale też lęk o to, że ktoś nas potraktuje za nisko. Że ten cień okaże się mrokiem rzuconym na nas. Że ktoś powie takie rzeczy czy opinie o nas, które nas spędzą w rozpacz wręcz. I co się dzieje? W pewnym momencie tego wygnania, może któregoś dnia lub nocy, zobaczył Jezusa, który go pocieszał i jednocześnie dał mu światło na cały Kościół, na nas wszystkich, aż do końca czasów. Bo mu powiedział, przestań się lękać. Pierwsze słowa Jezusa. I reszta tych słów była bardzo umacniająca. Przestań się lękać.
Czy tylko te słowa wystarczyły, żeby Jan się przestał lękać? Nie. Jak mówi Pismo Święte dzisiaj w drugim czytaniu, on się obrócił i zobaczył Jezusa. I ta wizja Jezusa dopiero go uspokoiła. To, że on widział Jezusa w tym swoim poniżeniu, w tych wszystkich oskarżeniach, niesprawiedliwości, którą przeżył, to on zobaczył Jezusa. My dotąd boimy się i cierpimy strasznie, kiedy ktoś nas obmawia, ocenia, oskarża, krytykuje, powoduje pewne prześladowanie jakiegokolwiek typu, dopóki w tym wszystkim, co cierpimy, nie zobaczymy pewnego podobieństwa do Jezusa i obecności Jezusa, który nas nawiedza w cierpieniu. Lękamy się poniżenia, ale Jezus w tym poniżeniu jest obecny. I jeśli zdobędziemy się na to, żeby się tak obrócić w swoim życiu jak Jan, żeby dostrzec w tych trudnych chwilach obecność Jezusa, Jego słowa: przestań się lękać, jestem z Tobą, to możemy na to, co nas spotyka, spojrzeć zupełnie inaczej, jak na coś, co jest pewnym nawet wyróżnieniem, bo jest współuczestnictwem w krzyżu Jezusa Chrystusa. Jan obrócił się, by widzieć Jezusa. Widzenie Jezusa dało mu siłę do przezwyciężenia lęku o siebie samego, to, że zostanie zbyt bardzo poniżony. Gdzie my doznajemy takiego widzenia, tak mówiąc już bardziej praktycznie? Na pewno takiego widzenia doznajemy, kontemplując czy adorując Jezusa w Jego obliczu, w Jego ikonie czy w monstrancji na Świętym Sakramencie. To są chwile niezwykle umacniające nas, chociaż możemy tego nawet tak nie przeżywać. A więc w modlitwie uwielbienia, w modlitwie adoracji, w modlitwie kontemplowania. Ale też wtedy, kiedy widzimy Jezusa w Piśmie Świętym, czyli poznajemy Jego osobę i to, co ona przeżyła, i to, co ona przezwyciężyła. Poznawanie Jezusa Chrystusa przez Słowo Boże daje człowiekowi bardzo dużo umocnienia. Na te wszystkie chwile, które na pewno byśmy nie znieśli, gdyby nie to poznanie Jezusa. Widzieć Jezusa. I chciałbym jeszcze waszą uwagę zwrócić na ostatnie czytanie, na to wydarzenie z wieczernika, kiedy oni są zamknięci w tym wieczerniku, do tego stopnia, że zamknęli drzwi, boją się, lękają się. Ale czego oni się lękają? Bo Biblia mówi, z obawy przed Żydami zamknęli drzwi, ale czy tylko z obawy przed Żydami? Z tekstu dowiadujemy się, że uczniowie byli zamknięci z lęku przed ludźmi. Ale chyba też obawiali się, bali się, mieli poczucie winy.
Mieli poczucie winy, ponieważ opuścili swojego Pana, swojego mistrza, osobę, która najwięcej im w życiu dała. Najbardziej ich ukochała. I oni opuścili ją w najdramatyczniejszym momencie, po prostu dali nogę, jak to się mówi, tak kolokwialnie, uciekli, zostawiając go samego na pastwę okrutnego losu. Każdy z nas miałby poczucie winy, gdyby swojego przyjaciela, swoją osobę najbardziej ukochaną, cenioną, zostawił w dramatycznym momencie. Jest niemożliwe wtedy uniknąć poczucia winy. Że się kogoś zostawiło na pastwę losu, a samemu się uratowało. Ja myślę, że im również te uczucia towarzyszyły. Że trudno im było znieść samych siebie z tego powodu, że stchórzyli. I kiedy Jezus stanął pośrodku nich, w centrum ich uwagi, nie robił im wyrzutów. Nie powiedział ani jednej pretensji. Nie popatrzył nawet na nich ze smutkiem, tylko powiedział pokój wam i oni uradowali się, ujrzawszy Pana. I znowu pojawia się ten motyw, że to widzenie Jezusa, dostrzeganie Jezusa Chrystusa jest jakąś radością uspokajającą, ale nie tylko w wymiarze emocjonalnym, jak najgłębszym, duchowym, docierającym aż do tych drgnień sumienia, które oskarżają nas z powodu grzechu, opuszczenia Boga. Bo czymże w istocie jest każdy grzech? Opuszczeniem Boga, opuszczeniem Jezusa, pozostawieniem Go na krzyżu samego, a może nawet zadawaniem Mu ran. Jezus dwukrotnie na początku mówi im pokój wam, później jeszcze raz powie pokój wam, kiedy z Tomaszem się spotka. W takiej mentalności żydowskiej, jeśli cokolwiek trzykrotnie czy dwukrotnie się pojawia, to znaczy, że jest to przeżycie najintensywniejsze. Jeśli on mówi pokój wam, pokój wam, jeszcze raz pokój wam, to ten pokój jest nie tylko czymś w rodzaju takim, no uspokójcie się, nie? Tylko to jest wlanie pokoju, na które człowiek nigdy by się nie zdobył. To jest obdarowanie takim przeżyciem, taką substancją wręcz, na które człowiek nigdy by się nie zdobył własnym wysiłkiem uczuciowym. On im dał pokój tak, jak się daje życie. I im usilnie obdarował ich pokojem, o tak bym powiedział. Bo widocznie doznawali tak wielkiego niepokoju z powodu wyrzutów sumienia, z powodu grzechów, z powodu nie tylko własnych grzechów w swoim życiu, tylko przede wszystkim tego, że go zostawili. I obawiali się jego reakcji, bo miał wszelkie prawo powiedzieć: zostawiliście mnie. Jak mogliście mi to uczynić po 3 czy 4 latach bycia z wami? Pozostawiliście mnie samego.
ratując własną skórę. Ale nic takiego nie usłyszeliśmy z Jego ust. On mówi: pokój wam. I tym razem ich lęk nie pochodził z pychy albo z lęku przed zaniżeniem ich wartości. Tym razem to był lęk przed kapitulacją ich wiary. Lęk przed katastrofą, która mogła się objawić w ten sposób, że ten Jezus, ten Bóg powie: odrzucam was, ponieważ odrzuciliście mnie. I to się godziło, bo to było sprawiedliwe. Ale tu wręcz przeciwnie. Bóg obdarowuje ich nie tylko pokojem, ale radością. Jest z nimi. I jeszcze ich posyła, żeby w podobny sposób przebaczali innym. Pewne wydarzenia naszego życia mogą w nas bowiem doprowadzić do tego, że w końcu mówimy: już mi się nie należy miłosierdzie Boga. Już mi się nie należy przebaczenie, bo 77 razy zgrzeszyłem, 78 zawiodłem Boga. Wreszcie zawiodłem i takiego miłosierdzia i podeptałem, i znowu upadłem, znowu zgrzeszyłem, znowu odszedłem od Boga. Już nie powinienem dostać miłosierdzia. I oto zaskakujący moment, bo Bóg akurat tak nie postępuje. Tylko ten 78 i 79 raz mówi: pokój Tobie, przebaczam Ci. I to sam przechodzi przez drzwi zamknięte naszego lęku przed Jego reakcją, przed Jego odrzuceniem i daje swoje miłosierdzie. I to jest piękne. Proszę sobie wyobrazić taki niepokój ich serc. On jest bardzo podobny do takiego niepokoju dziecka, które zostało zamknięte za drzwiami, gdzieś jest w ciemnym pokoju, gdzie jest głucho i ciemno. Nie ma nikogo. Co wtedy dziecko czuje? Nieobecność, która go przeraża. O tak, bardzo podobne do tego jest to, co przeżywamy czasem w sumieniu, kiedy tracimy Boga, kiedy po prostu grzeszymy czymkolwiek, z kimkolwiek, w jakikolwiek sposób. Grzech jest takim zamkniętym pokojem, ciemnością, nieobecnością Boga, lękiem, obawą. Pierwsza rzecz, którą człowiek czuje po grzechu, jeśli w ogóle jeszcze ma uczucie, nie zatracił ich, to jest lęk. Można doprowadzić się do takiego stanu, że człowiek w sercu swoim mówi: Bóg mi już nie przebaczy. Za dużo złego zrobiłem. A oto Jezus staje i mówi: pokój Tobie. Dzisiaj również na tej Eucharystii staje między nami i co On nam powie? To samo. Pokój Tobie. Nie bój się, nie lękaj się. Ja znowu jestem w stanie Ci przebaczyć.
I nikt inny, zauważcie to, bracia i siostry, nikt inny, tylko Jezus Chrystus daje nam uwolnienie od takich lęków. Od lęku pychy, od lęku poniżenia i wreszcie od lęku wyrzutów sumienia. Tych lęków zapewne jest jeszcze więcej, ale to dzisiaj sygnalizuje nam liturgia Słowa Bożego, żeby było to materiałem naszej refleksji, żebyśmy bezmyślnie nie przeżyli tego wydarzenia, jakim jest Eucharystia, bo jest to znowu przyjście Pana. Interwencja miłosierdzia, która nie zostawia człowieka w rozpaczy, w zamknięciu, w odosobnieniu, w nieobecności. Odrzucamy Boga, a On przychodzi. Nie da się odrzucić. Miłość, która nie da się odrzucić, nazywa się miłosierdziem. W hebrajskim języku to słowo pokój wam, to sformułowanie shalom lachem, oznacza nie tylko sam pokój, ale również powodzenie, szczęście, pomyślny obrót spraw. Dlaczego wymieniam te inne znaczenia tego słowa? Dlatego, że sytuacja, w której znaleźli się uczniowie, kiedy przychodzi do nich Jezus i daje im powodzenie, szczęście, po tym, kiedy oni się spodziewali, że On ich tam może skaże na jakąś karę, czy pokutę, czy wreszcie odrzuci ich, jest bliźniaczo podobna do tego, co wydarzyło się dawno, dawno temu, o czym mówi Księga Rodzaju, kiedy Józef sprzedany przez swoich braci, wrzucony do studni ciemnej, sprzedany do Egiptu, po jakimś czasie przyjmuje tych swoich braci i mówi im tak: nie wyrzucajcie sobie tego, żeście mnie sprzedali, skrzywdzili, odrzucili, bo stało się to dla waszego dobra, bo teraz będąc drugi po faraonie, mogę was obdarzyć najlepszą ziemią w Egipcie, ziemią Goszen. I tak się stało. I to już prefiguratywnie w Starym Testamencie było zaznaczone jako ilustracja pozwalająca nam zrozumieć, na czym polega to miłosierdzie Boga, na tym, że On się nie mści, a powinien. Tylko za krzywdę jeszcze bardziej wynagradza, niż można byłoby się spodziewać. No i jak to takiego Boga nie uszanować? Jak można obojętnie przejść obok takiego Boga, który zamiast cię połamać ci kręgosłup, zesłać na ciebie burzę gradową, czy zniszczyć twoje życie, to on cię jeszcze bardziej promuje w tym życiu. To jest niezwykle piękne w naszym Bogu, że tak się zachowuje wobec nas wszystkich, a nie tylko wobec swoich uczniów.
Lęk jest dziedzictwem grzechu. Grzech powoduje w nas lęk, wstyd, zamknięcie, jak za tymi drzwiami, rozbicie, poczucie nieobecności Bożej, utrata tej żywej obecności Bożej. I co robi Bóg? Wchodzi. I jeszcze raz uzdrawia naszą pustkę swoją obecnością. W Księdze Rodzaju w 3 rozdziale, w 10 wierszu czytamy, że pierwszym uczuciem, jakie poczuł Adam po grzechu, to było przestraszenie się Boga. Uciekł w gąszcz i starał się być niewidzialny dla tego, który jest niewidzialny. Jak można być dla kogoś takiego niewidzialnym? Była to pierwsza konsekwencja grzechu, to był jego lęk, lęk Adama, który wpychał go w samotność, w izolację. Tu również ta metafora zakrycia nagości przez Adama i Ewę, przed sobą i sobą, jest na pewno do rozczytania jako rodzaj założenia maski, żeby się maskować przed drugą osobą, żeby się nie odkryć, bo wstyd, lęk powodował, że musieli się maskować. I oto Bóg wchodzi w sytuację Adama i Ewy i ratuje ich ze wstydu i lęku. Szkoda, że Adam i Ewa, kimkolwiek oni byli, jakkolwiek mieli na imię, nie umieli przeżyć wtedy pewnej skruchy i przyjęcia Bożego miłosierdzia. Ale wiecie, bracia i siostry, my ten lęk zawsze przeżywamy przed spowiedzią. On wtedy najbardziej staje się widoczny. Kiedy jesteśmy z daleka konfesjonału, nie czujemy tego lęku, choćbyśmy popełnili najgorsze grzechy, ale jak już się tak ze 30 centymetrów zbliżamy do konfesjonału, to drżymy. Jak to powiedzieć? Jak to wyznać Bogu? Tą ciemność, ten wstyd, ten cień. A przecież cień Piotra uzdrawiał. Ten cień Piotra jest i w konfesjonale, i w kościele, i w moim wyznaniu, kiedy uznaję swój grzech. I nie mataczę, nie nazywam go innymi słowami, tylko mówię tak, jak było. I uczniowie dzisiaj dali się poznać Panu w tej sytuacji, w jakiej byli. W swoim lęku, w swojej obawie. I dlatego Bóg uzdrowił to. Przebaczenie. To jest znowu pierwszy dar miłosierdzia. Tak jak pierwszym darem grzechu jest lęk. Przebaczenie jest miłością, która nie zniechęca się i nie odrzuca mimo krzywdy. I tą sprawność, tą skłonność Bożego Serca widzimy w Jezusie Chrystusie. Kiedy ktoś nas opuszcza w najtrudniejszym momencie życia, powtórzę to, porzuca nas, ucieka od nas, wypiera się nas, możemy poczuć złość do tej osoby. I bardzo trudno nie poczuć złości wtedy, wściekłości na to, że nas tak potraktował. Możemy mieć wtedy skłonność do żywienia przynajmniej żalu albo zamknięcia się i nieprzebaczenia.
Ale nic takiego nie zaobserwowaliśmy w tej Ewangelii u Jezusa Chrystusa. Jezus przyszedł do uczniów mimo drzwi zamkniętych bez żalu, bez pretensji, bez zarzutów, bez gniewu i On również w nasze życie przychodzi właśnie taki. Owszem, może trudno w to uwierzyć, ale taka jest nasza wiara, że taki On jest. Musimy to zobaczyć, aby uwierzyć. Zobaczyć, tak jak oni widzieli, żeby uwierzyć, że bez względu na to, co uczyniliśmy w życiu i co uczynimy, jeśli tylko to wyznajemy w cieniu konfesjonału, w cieniu Piotra, w cieniu przebaczenia, że bez względu na to, co się stało z naszego powodu, On zawsze chce nam przebaczyć. Nie jest Bogiem, który kapituluje w miłości. Nie jest Bogiem, który rezygnuje z kogokolwiek z nas, bo to nie jest przywilejem Jego miłosierdzia. I w tym duchu, bracia i siostry, dzisiaj przeżywajmy tą Eucharystię jako przyjście Pana. Bo być może w Twoim czy w moim sercu jest też obawa, lęk. Co też Bóg myśli o tym, co uczyniliśmy w życiu? 10 lat temu, 5, rok, tydzień temu, przedwczoraj, wczoraj czy dziś. I być może ciemność szepcze nam do ucha, już nie mam prawa prosić Boga o przebaczenie. Prawa może nie, ale mamy przywilej wysłużony przez Jezusa Chrystusa, że zawsze, aż do śmierci, możemy liczyć na to, że nam wszystko będzie przebaczał, jeśli tylko wpuścimy Go do wnętrza. Pozwolimy Mu zobaczyć to wszystko, wyznać i uznać. Amen.